Jest zakaz i nie pójdziesz, no sorry.
Nie było zakazu. Co my tu mamy? Lody. Jaki masz smak?
Pyszne lody. Truskawkowe.
Truskawkowe, a ja mam o smaku serka kajmak. Ej! Nie. Otwieramy drzwi komisyjnie. <gasps> Trąci luksusem. Witamy w kolejnym odcinku grecko-albańskiej przygody. Pokażemy Wam dziś niezwykłe miejsce. Byliśmy tam w dwa tysiące osiemnastym roku na dziewięciodniowych wczasach. Parga to miejsce, do którego chce się wracać i naprawdę jest tam co robić. Mamy do niej bardzo wielki sentyment. Zobaczycie sami, że naprawdę warto się tam wybrać. W tym odcinku przejdziemy się po miasteczku, po jego wąskich, pięknych uliczkach i poplażujemy na jednej z najpiękniejszych plaż Epiru. Odwiedzimy niezwykle malowniczą twierdzę wenecką. A jeśli tak bardzo spodoba Wam się Parga, zapraszamy na unikalne, archiwalne ujęcia. Pokażemy Wam inne atrakcje, które można tam zobaczyć. Rozsiądźcie się wygodnie w fotelach i zaczynamy seans. Parga, położona na zachodnim wybrzeżu Grecji, to urocze miasteczko nad Morzem Jońskim, które przyciąga turystów swoim malowniczym urokiem, pięknymi plażami i spektakularnymi widokami. Jest to jeden z najpopularniejszych kurortów na wybrzeżu Epiru. Nie ma problemu.
Zwiedzamy.
Zwiedzamy.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.
To żywe papugi tutaj są. Trzeba uważać, żeby nie udziabały. A co tam się wyrabia?
Tylko ten tynk leci.
Coś tam się dzieje. Tu taka sesja jest.
Może teraz klikniemy.
Sesja przedślubna.
Gdzieś tu widać, jak robię zdjęcie.
No pięknie.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Tu będzie zdjęcie. Coś czuję po kościach. Na tym pniaczku. Ale ty tutaj masz ładne widoki. Hej, maluchu. Ale... Cześć. Jesteś kolejnym kotkiem na naszej tutaj eskapadzie. No to one lubią kamerkę. Nie? I głaskanie. Od razu widać było po oczkach, że, że ten się nie boi.
O, ten taki bój.
No co, maluchu? Pocałujesz kamerę? Zabawa trwa. Ej! Miau. No co, co jeszcze powiesz? Witasz się z nami. Ale wchodzimy. Idziemy na twierdzę wenecką w Pardze. Bardzo okazałą.
Ja się lepiej złapię poręcz.
No, muszą za mną iść. Gdzie ich wyprowadzę, nie wiem. Wchodzą. Pokornie na razie się słuchają. Zaraz wejdziemy komuś do domu.
Gdzie on nas prowadzi?
Idziemy dalej. To jest taka główna uliczka. Wycieczka idzie.
Panie, wody.
Już się zmęczył?
Wody.
Kurde.
Gdzie jest woda?
No tak, no przecież ja was, no przecież ja was prowadzę chyba dobrze, nie?
Dobrze, że mamy przewodnika.
Słuchaliście się do tej pory. <laughs>
Jak wyjdziemy na tym jak Zabłocki na mydło.
Tu już nie ma takiego kiczu, tu naprawdę są ładne wyroby. Nie ma, nie ma kiczu, tak.
Pan przewodnik poleca te wyroby, tak?
Pięknie. O, serwetki. Myśmy sobie wtedy serwetkę kupili tutaj. No i co? Są wrażenia? Jakie są wrażenia? Dobre są. No. Tu już są ujęcia z drona. Bez drona.
Widoki są oszałamiające.
I co jeszcze?
Zapierają dech w piersiach.
Tak jest, prawidłowo. Zamek w Pardze to obowiązkowy punkt programu dla każdego turysty. Ta imponująca budowla, pochodząca z czasów weneckich, jest nie tylko historycznym skarbem, ale również oferuje zachwycające widoki na całe miasto oraz wybrzeże. Spacer po zamku pozwala poczuć się jak w dawnych czasach i docenić strategiczne znaczenie tego miejsca. Zapraszamy na zwiedzanie.
Antek, gdzie jesteś? Antek! Hop, hop!
Do góry musimy się chyba kierować na ten punkt taki.
Fajne miasto, takie.
Fajna żaglówka.
No żaglówka też fajna. Jest okienko. Mm, tak okienka.
No i trzeba się wrócić do wejścia.
Ej, my tu żeśmy tędy schodzili.
Trzeba się wrócić do wejścia i schodkami na górę.
Ale tędyśmy wchodzili przecież.
To przewodnik nas załatwił.
Albo tam, gdzie Antek. A tam, gdzie Antek szedł, to się dało iść.
Nie, to władze tutejsze załatwiły wszystko.
Tak, jest zakaz i nie pójdziesz, no sorry.
Ja, ja poproszę zniżkę w tej
Nie było zakazu parę lat temu.
Nie krzyczcie tak.
wycieczce.
A, a może nie wykupiliśmy właściwego biletu?
No.
Że co, jesteśmy? Na haju?
Na hike. Chodzimy na hike.
Co to jest ten haj? Aha. Okej. Dobrze wiedzieć, że na haju to znaczy, że się wspinamy.
Na hike.
Trzeba uważać trochę. Tak, na górze się zaraz napijemy. Za chwilę plażujemy. O! Hej! Mogę cię nagrać? Ale będziesz na YouTubie. O, tutaj spotkaliśmy Piotrka, który jest z nami na wycieczce. I pójdzie z nami chyba plażować.
No pewnie tak.
Na fajną plażę cię zabierzemy, także...
Tak jest.
Szkoda, że wtedy gdzieś tam, albo ty byłeś tu z panią.
Tak, ja wszedłem wcześniej.
A, okej. No, to co, ale to wrócisz z nami tam i później pójdziemy?
Nie ma problemu, nie ma problemu.
No to super. Piotrek siedział tutaj za drzewem. Czekał na nas, on wiedział, że tędy będziemy szli. No i teraz jest pięknie tutaj oświetlona twierdza. Idziemy tam do flagi, nie? Tam jest ta flaga. Nadal. Proszę ja was, porozrzucali te armaty po ostatniej wojnie. I tak zostały. Idziemy dalej.
Sławka widać. Co robi? Nie będę ci mówił.
Wchodzimy na, na samą górę.
Jest warto, bo <clears throat> można zrobić ładne nawet z tego. Tam jest kawałek zagrodzony, ale tu nawet można wejść.
To jest chyba kibelek. A nie.
Albo wieżyczka obserwacyjna.
Chyba tak. Wieżyczka. No. To idziemy. O, patrzcie, ile tu można eksplorować. W każdą dziurę można wchodzić. I tu. Fajnie. High life, tu nikt ci nic nie zakazuje. Tam będzie plażowanie.
Idzie małżonka. Dzielnie, tak jak ja, po, po tych san-, w sandałkach, po tych skałach. I jesteśmy w punkcie wyjścia. Jak zadowoleni?
Jest fenomenalne.
Jesteśmy zauroczeni.
Po prostu bajka.
Tutaj jest tawerna Stefanos. Z rybami, ale nie ma ryb. Nie ma ryb. I tu jest prościutka droga.
Gorzej będzie wejść.
No ale za to będziemy schodzić później po schodach w dół. Już widać plażę i lazur wody.
Wiecie, no jak się zrzucimy po piątaku, to możemy się...
Tam jest twierdza, na której byliśmy. Także to dosyć szybko się schodzi stąd. dziesięć minut i na dole. dziesięć minut i na dole, także żaden problem.
Kamień czuję.
Tu nawet jest trochę cienia. Plaża Voltos. Ruszamy do wody. Ciepła woda. Zdrowia doda. Chodź pan szybciej, bo tu ryby czekają. Co? Zimna? O! <laughs> Już dół jak się zamoczy, to już jest dobrze. A jeszcze maska, tak. Maska i siup. To pełne zanurzenie. Ogłaszam. Idziemy. Schodzimy powoli.
Idziemy w stronę autobusu. Czas nas trochę zaczyna gonić, kurczy się. A jest kolejny tu przyjaciel. Hej. Lecimy. Towaru tu dużo. Towaru co niemiara. Krzyżyki. Na pewno tu będziemy chcieli wrócić. To jest takie miejsce, do którego się wraca. Nie?
Na pewno.
Na pewno wrócimy. Co my tu mamy? Lody. Jaki masz smak?
Truskawkowe.
Truskawkowe, a ja mam o smaku serka kajmak. Zobaczymy. Mmm, słony. Jak serek. Kurde. Dobry. Loda jeszcze nie jadłem na wizji.
A się chmurzy, zbiera się na deszcz.
Można sobie takie coś wynająć. Ale tym to by się... O, tym to by się poginało tutaj po tych uliczkach. Autobus już czeka. Po tym krótkim pobycie w Pardze ruszyliśmy za granicę, do Albanii.
Jakie słodziaki.
Jesteśmy w Sarandzie i zaczynamy ekspansję pokoju. Hotel Edina. Otwieramy drzwi komisyjnie. <gasps> Trąci luksusem. O, mamy obrazek. Szafa. Elegancka. Uuu, łazienka. Łazienka jak łazienka, ale klasa. Elegancko. Jest prysznic, jest oddzielony. Jest suszarka. I tutaj mamy łóżko, obrazek. Idziemy zobaczyć balkon. Ale generalnie fajnie. Otwieramy balkon, wychodzimy. No i mamy taki widok. No fajnie, fajnie. Nie ma na morze widoku, ale pokój ma fajny standard. A jaki obrazek? Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszamy na kolejny odcinek. Będzie to ekscytujący Jeep Safari. Zapraszamy do subskrypcji kanału oraz na mały obiecany bonusik. Do zobaczenia.
Each and every day, the past is where it stays. Way back a year ago.
Dzięki, że zostaliście do końca. Czyli podobała Wam się Parga. W dwa tysiące osiemnastym zobaczyliśmy dużo więcej. Chcemy pokazać Wam kilka miejsc, do których warto się wybrać.